Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Przedstawiamy nowego członka dobrze znanej rodziny FASTFRAME, Ladę. Przyjrzyjmy się bliżej temu, co ją wyróżnia. Dzięki przemyślanym rozwiązaniom ta lada jest bardzo prosta w obsłudze. W zestawie znajdziemy torbę transportową wyściełaną pianką, która zabezpieczy ladę podczas transportu. Torba wyposażona jest w kółka, które ułatwią Ci jej przenoszenie. Wiele lad dostępnych na rynku montuje się w skomplikowany sposób, ale nie FASTFRAME. Złożysz ją szybko i bez użycia narzędzi. Wystarczy, że rozłożysz konstrukcję, umieścisz łączenia na swoim miejscu i gotowe. Gdy konstrukcja jest już złożona, pora zamocować blat, który przykręcany jest za pomocą śrub motylkowych. Następnie umieść wewnętrzną półkę na wbudowanych kołkach. Grafikę mocuje się przy użyciu silikonowego obszycia, umieszczając ją w szczelinie ramy. Gdy złożysz ladę, otrzymujesz wytrzymały, szeroki na ponad metr blat oraz ogromną przestrzeń do wydruku i ekspozycji Twojej marki. Lada FASTFRAME została zaprojektowana jako solidna konstrukcja wytrzymująca do 60 kg równomiernie rozłożonego obciążenia na blacie i 10 kg na wewnętrznej półce. Możesz więc wykorzystać ją do prezentacji swoich katalogów bądź produktów. Oto ona, nowa Lada FASTFRAME, już dostępna w ofercie. Dziękujemy za Twój czas i do zobaczenia wkrótce.